Dzień dobry, Jakub Pierzankowski. Dzisiaj naszym gościem jest poseł Cezary Olejniczak. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Proszę powiedzieć, jak ogólnie ocenia pan sytuację polityczną i gospodarczą w powiecie łowickim?
Znaczy, od kilku lat obserwuję, że za bardzo jest upolityczniona tutaj sytuacja w powiecie łowickim. Ja uważam, że w powiatach nie powinna polityka decydować o tym, co się dzieje, że powinni wszyscy starać się ponad podziałami działać na rzecz powiatu. W tym wypadku powiatu łowickiego. Ja jestem mieszkańcem tego powiatu. Fakt, że w ostatniej miejscowości na południe tego powiatu, w Starym Waliszewie, w gminie Bielawy. I obserwuję to od lat, odkąd kiedy powstały powiaty, czyli od 99 roku, że za bardzo z kadencji na kadencję wkracza polityka w to, co się dzieje. I to takim przykładem jest również na to, co się dzieje obecnie w powiecie, że zmiana koalicji, to nie powinno być. No, jeśli jest 25, 21 radnych, tak jak w naszym powiecie łowickim, powinni wszyscy działać ponad podziałami na rzecz tego powiatu.
A jeżeli chodzi o sytuację w mieście?
Znaczy w mieście też jest podobna sytuacja, też pan burmistrz nie potrafi z wszystkimi, którzy zasiadają w Radzie Miasta, współpracować. Wiele rzeczy podejmuje sam, nie konsultując, tak jak ja obserwuję. Kilkakrotnie byłem na sesji i tego, co moi koledzy, pan radny Szmajdziński, pan radny Wójcik, którzy są z mojej formacji politycznej, mi przekazują, to tego brakuje, że nie ma takich szerokich konsultacji z poszczególnymi radnymi. Wszystko jest ustalane tylko w gronie tak zwanych radnych koalicyjnych, a te dobre rzeczy, o których mówią radni tak zwani opozycyjni, nie są brane pod uwagę.
A proszę powiedzieć, co mogłoby być receptą na tego typu sytuację?
Znaczy, zobaczymy, teraz będą jednomandatowe okręgi wyborcze w miastach takich jak Łowicz. W gminach już praktycznie one były wszędzie, bo w mojej gminie były tylko 3 podwójne okręgi, natomiast były pojedyncze okręgi. I mam nadzieję, że zmiana tej ordynacji do miasta spowoduje, że wejdą radni, którzy będą bezpośrednio związani ze swoim środowiskiem, tam gdzie mieszkają lokalnie, będą znali problemy mieszkańców, którzy ich wybiorą. I mam nadzieję, że w mieście zostanie to w pewien sposób uporządkowane. Natomiast co do powiatu mam wątpliwości, bo ordynacja nie została zmieniona i nadal będzie ordynacja do powiatu taka, jaka była do tej pory. Czyli podwójne gminy, tak jak w moim przypadku Zduny i Bielawy, gdzie są zupełnie różne problemy. To samo gmina Chońśno, Kocierzew i Kiernozia. 3 gminy na północy, traktowane w pewien sposób po macoszemu, tak samo jak również moja gmina i podwójne okręgi gmina Łowicz, gmina Domaniewice i gmina Nieborów i gmina Łyszkowice. Błędem jest, że tutaj nie ma jednomandatowych okręgów, powinny być jednak jednomandatowe okręgi również do powiatu.
Tak się nie stało i tak się już prawdopodobnie nie stanie, czyli będą wybory według starych zasad i to spowoduje to prawdopodobnie, co się teraz dzieje w tej kadencji powiatu, że są przepychanki, zmiana władzy, radni opozycyjni, radni koalicyjni i tutaj ten podział jest z niekorzyścią dla mieszkańców powiatu łowickiego.
Coraz częściej pojawiają się głosy o likwidacji powiatów. Jak pan się do tego odnosi?
Znaczy, powiatów powstało bardzo dużo w roku 99, jest ich ponad 300 w skali kraju. I część powiatów rzeczywiście są to małe powiaty, niewydolne, z małymi budżetami, które mają miasto powiatowe i dwie albo trzy gminy, bo takie powiaty są również w moim okręgu wyborczym, w okręgu sieradzkim, na przykład powiat zduńskowolski, który Zduńska Wola miasto i trzy gminy wokół Zduńskiej Woli. Mówi się i część formacji politycznych mówi o likwidacji powiatu, część mówi o wzmocnieniu powiatu, żeby powiaty były większe na bazie tak zwanych starych, starych województw, których było 49. Jak się popatrzy na budżety powiatu, nawet naszego powiatu, budżety poszczególnych gmin, no to już niektóre gminy mają ponad 20 milionów budżety, natomiast tu powiatu budżet jest w granicach 80 milionów. Pieniędzy nie starcza na wszystko. Część zadań jest również przekazywana na gminy. Także dyskusja powinna się odbyć. Ja rozumiem, że teraz przed wyborami na pewno już nikt takiej decyzji nie podejmie co do przyszłości powiatów, czy to do likwidacji, czy też do łączenia, czy robienia większych struktur powiatowych. Część rzeczy rzeczywiście, część powiatu. Ja nie mówię o powiecie łowickim, który jest powiatem z tradycjami, to jest powiat z miastem historycznym, także jeśli już, to powinny być większe powiaty, ale to mówię, to jest kwestia przyszłości. Na pewno nikt teraz żadnej decyzji do przyszłych wyborów samorządowych, ja chcę powiedzieć, że one będą już w przyszłym roku, w 2014 roku, nie podejmie.
A proszę powiedzieć pan jako poseł w swoich codziennych działaniach, na czym się skupia, żeby poprawić sytuację tutaj mieszkańców regionu?
Znaczy ja pracuję w Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi, w drugiej w Komisji Gospodarki. Tymi problemami rolniczymi szczególnie się mocno zajmuję. Jestem też rolnikiem, prowadzę u siebie gospodarstwo rolne w Starym Waliszewie, więc te problemy znam. Powiat łowicki jest to powiat typowo, typowo rolniczy. Między innymi teraz taki gorący temat to jest brak dopłat bezpośrednich. Jest to rok bardzo ciężki. W latach ubiegłych dopłaty praktycznie do roku poprzedniego, do grudnia, do końca grudnia były wypłacone. Rolnicy mogli kupić nawozy, zaplanować pewne rzeczy, te co są potrzebne do gospodarowania na wiosnę. W tym roku tego nie ma. Do tej pory niewiele, ponad 10% rolników z terenu naszego powiatu dostało dopłaty i ja już zwracam uwagę na początku stycznia na ten temat. Dzisiaj byłem u siebie na sesji w Bielawach, również zapytałem sołtysów, bo było ponad 30 sołtysów na sali z poszczególnych sołectw i nadal ten temat nie jest nierozwiązany. Czyli sprawy rolnictwa, opłacalności poszczególnych produktów, między innymi mleko, mięso, tym się interesuję.
I tym chciałbym się dalej zajmować w polskim Sejmie.
A zapytam się tak jeszcze na koniec, jakie pan dostrzega największe plusy zarówno i w mieście, jak i w powiecie?
Znaczy, no, dobrym usytuowanie nasze jest, z jednej strony ono jest plusem, z drugim jest minusem, bo leżymy na północy województwa łódzkiego i w pewien sposób przez aglomerację łódzką jesteśmy tak po macoszemu traktowani. Mam nadzieję, że łódzka kolej aglomeracyjna, która byłem wczoraj na sesji również w Sejmiku, bo tak mi teraz te prace parlamentarne pozwoliły, że mogę uczestniczyć również w sesjach i Sejmiku, gminy i powiatu, tak jak dzisiaj. Mam nadzieję, że ta łódzka kolej aglomeracyjna spowoduje, że powiaty, te ościenne tak zwane, między innymi powiat łowicki, zostaną bardziej skomunikowane z aglomeracją łódzką, stolicą naszego województwa, bo póki co jednak jest ogromne ciążenie do Warszawy. Ta droga kolejowa, którą mamy z Berlina do Moskwy przez Kutno, Łowicz, Warszawę, jednak powoduje to, że my i nasi mieszkańcy szukają bardziej pracy w Warszawie, na rynku warszawskim. I nie ma takiej komunikacji z miastem, z Łodzią. Kolej aglomeracyjna, która mam nadzieję, że powstanie i spełni swoje oczekiwania, spowoduje, że jednak będziemy bardziej do Łodzi ciążyć, a Łódź i Stryków, gdzie są skrzyżowania dwóch autostrad, największych dwóch autostrad będzie, bo A1 jest jeszcze i A2 do końca nie jest skończona, spowoduje jednak wzrost miejsc pracy i nasi mieszkańcy powiatu łowickiego i miasta Łowicza będą znajdować tam pracę, a nie w Warszawie. Czyli położenie z jednej strony jest plusem, z drugim jest minusem, bo jednak oddziaływanie województwa mazowieckiego przy granicy z naszym województwem jest jednak ogromne. Ale to, co nas wyróżnia od innych regionów naszego województwa i naszego kraju, to jest to, co tutaj mamy, czyli folklor łowicki. To jest duży plus, odremontowana katedra. Mam nadzieję, że muzeum, o którym też tutaj było wspomniane w budżecie, że będą dodatkowe środki na muzeum. Niektórzy radni też mają wizję, żeby to muzeum jeszcze dalej rozbudować, że to przyciągnie turystów. Skansen łowicki też, ale słyszałem, że nie będzie pieniędzy. Tam starostwo wystąpiło dodatkowe pieniądze na usprawnienie, na zmodernizowanie tego skansenu, na uatrakcyjnienie. Ale mamy dwa wspaniałe, mamy muzeum w Nieborowie z Arkadią, mamy również piękny pałac w Walewicach, w którym też myślę, że za mało się promujemy, za mało ludzi o nim wie. To też trzeba będzie, ja też kilkakrotnie składałem interpelację w sprawie nadzoru nad stadniną koni w Walewicach, żeby tego pilnować, żeby to, co jest z naszym regionem związane, żeby uatrakcyjnić i żeby przyciągnąć turystów nie tylko tutaj z naszego kraju, ale również z Europy. A te ciągi komunikacyjne, które przebiegają przez nasz powiat, czyli autostrada A2, jak również autostrada A1, o niej też zbyt mało mówimy, ale wjazd na autostradę jest w gminie Bielawy, na granicy z gminą Piątek. I też uważam, że też o tym nie powinniśmy zapominać, że to jest też dobry ciąg komunikacyjny A1 i co uatrakcyjni również południową gminę z naszego powiatu, gminę Bielawy, której zresztą jestem mieszkańcem.
Dziękuję bardzo za wypowiedź.